Renata Pałys, znana z roli Heleny Paździoch w serialu Świat według kiepskich, przez lata musiała mierzyć się ze stratą wielu bliskich współpracowników. Po stratach takich jak śmierć Dariusza Gnatowskiego w dwa tysiące dwudziestym roku, Ryszarda Kotysa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a także Marzeny Kipiel Sztuki w czerwcu tego roku, które z pewnością głęboko ją dotknęły, aktorka postanowiła uporządkować swoje sprawy osobiste. Z okazji swoich sześćdziesiątej ósmej urodzin, które obchodziła dwunastego października, Renata Pałys zdecydowała się na zaplanowanie własnego pogrzebu i spisanie testamentu. Ta decyzja, choć może wydawać się niecodzienna, jest zrozumiała w kontekście doświadczeń życiowych i strat, jakie przyniosły ostatnie lata. Zrozumienie ulotności życia skłoniło ją do podjęcia kroków mających na celu uporządkowanie własnych spraw pośmiertnych. Renata od czterdziestu dwóch lat jest żoną Krzysztofa Pałysa, którego poznała we wrocławskim Teatrze Pantomimy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Ich długotrwałe małżeństwo, pełne wzajemnego wsparcia, stanowi stabilne tło dla jej decyzji. Ich syn, Krzysztof junior, urodził się rok po ślubie, co dodatkowo umocniło ich rodzinne więzi. Planowanie własnego pogrzebu i spisanie testamentu przez Renatę mogą być interpretowane jako próba zabezpieczenia i ułatwienia procesu żałoby dla rodziny. Chociaż może to stwarzać pewne wyzwania prawne i emocjonalne, zrozumienie i wsparcie ze strony bliskich będą kluczowe w realizacji jej ostatnich życzeń. Renata Pałys, znana z roli Heleny Paździoch w serialu Świat według kiepskich, ma wyraźne życzenia co do swojego pożegnania po śmierci. W rozmowie z portalem Plejada aktorka podzieliła się, że spisała testament wiele lat temu, przed swoją pierwszą daleką podróżą. Ma nadzieję, że jej decyzja pomoże uniknąć konfliktów rodzinnych, które często występują po śmierci bliskich, gdy nie zostawiono testamentu. Renata Pałys zdecydowanie pragnie, by po jej śmierci jej ciało zostało skremowane, a prochy rozsypane. Tłumaczy, że nie chce, aby ktoś musiał czuć się zobowiązany do odwiedzania grobu i składania kwiatów. Uważa, że grób to zobowiązanie dla kolejnych pokoleń, którego chciałaby swoim bliskim oszczędzić. Jednak spełnienie tych życzeń może być problematyczne w świetle polskiego prawa, które ma ścisłe przepisy dotyczące pochówku i ceremonii pogrzebowych. Rozsypanie prochów w miejscach nieprzeznaczonych do tego celu jest w Polsce nielegalne i może skończyć się nałożeniem grzywny do pięciu tysięcy złotych, a nawet miesiącem pozbawienia wolności.
Rodzina i bliscy Renaty Pałys staną przed wyzwaniem, jak pogodzić jej ostatnie życzenia z przestrzeganiem prawa. To stawia ich w trudnej sytuacji, gdzie muszą szukać alternatywnych rozwiązań, które z jednej strony będą respektować wolę Renaty, a z drugiej będą zgodne z polskimi przepisami. Rozwiązaniem mogłoby być znalezienie legalnego sposobu na upamiętnienie jej życia i pracy, jednocześnie respektując jej życzenie unikania tradycyjnych praktyk pogrzebowych.